Cześć, słuchasz podcastu BluzBrothers. Cześć, witam was wszystkich serdecznie na kolejnym odcinku podcastu BluzBrothers. Ze mną jest Bartek.
Witam was wszystkich. Bardzo mi miło tutaj być.
Bartek miał kilka pytań ostatnio. Bartek, jakie to jest pytanie?
Napotkałem ostatnio na projekcie pewien problem, do którego właśnie główne pytanie to jest, w jaki sposób rozmawiać o technicznych rzeczach z nietechnicznym klientem?
Na takie pytanie można odpowiedzieć na wiele sposobów. I teraz w zależności od tego, jak klient jest bardzo nietechniczny, bo w obecnych czasach ciężko jest spotkać totalnie nietechniczną osobę. Czy klient rozumie już takie podstawy? Czy klient w ogóle używa komputera? Czy klient jest osobą totalnie manualną? Teraz musimy najpierw znaleźć ten balans. Gdzie byś określił tego swojego klienta? Na którym pozycji?
Tak jak mówiłem, że trudno znaleźć kogoś totalnie nietechnicznego, który nigdy nie korzystał z komputera na przykład, ale mówiąc te nietechniczny, mam bardziej na myśli, patrząc z naszej perspektywy, z perspektywy programistów, czyli osoba nietechniczna, czyli osoba, która w sumie nie zna, powiedzmy, tajników tworzenia tego oprogramowania samych w sobie, czyli nie wiem, powiedzmy, jak jakaś konkretna chmura działa, może jak, nie wiem, rozliczenia na niej na przykład działają. Taką osobę mam na myśli, która ogólnie rozumie cały zamysł, że istnieje oprogramowanie, że z niego korzysta, ale nie rozumie za bardzo, jak to wszystko pod spodem działa.
Może zacznijmy od tego. Jest taka książka, która opowiada o metaforach. Nazywa się Metafory w naszym życiu. Jak dobrze pamiętam, to autor to jest Lakoff. I w tej książce w ogóle jest cała historia języka. Skąd on powstał, dlaczego w pewien sposób się komunikujemy, co nam daje informacji, co nam pokazuje w ogóle, w ogóle określenia różnych rzeczy. To jest książka, która opisuje tak jakby całokształt i jak używać metafor. Zacznijmy od tego, że najłatwiej to jest tłumaczyć na metaforach. Jeżeli tłumaczysz klientowi, to najlepiej jest znaleźć taką referencję, metaforę, którą on rozumie. Prostszą metaforą jest budownictwo, gdyż cała ta dziedzina ma tam kilka tysięcy lat, już kiedyś piramidy budowali i też musieli się dogadać, żeby panie, walnijmy ten klocek na tamten klocek, to będzie lepiej niż gdy będziemy je stawiać w wieży.
Najłatwiej znaleźć analogię do budownictwa w samej architekturze oprogramowania, ale wiadomo, że nie wszystkie problemy, które spotkamy na projektach, są związane jakby z architekturą, bo też dużo jest jakichś rzeczy pomiędzy, nie wiem, na przykład jakieś integracje z innym systemem, autoryzację, w, w jaki sposób dokładnie ją przeprowadzić. Więc tutaj już trochę się robi problem z wymyśleniem takiej analogii, jeżeli problem, który rozwiązujemy, jest raczej bardziej abstrakcyjny niż mniej abstrakcyjny.
No właśnie, i tutaj poruszyłeś temat abstrakcji. W jaki sposób wytłumaczyć coś, co jest na tyle abstrakcyjne, że ciężko w ogóle to zwizualizować? Są dwa sposoby. Po pierwsze to jest tak jak wspomniałem na jakichś metaforach, czyli chciałem jeszcze nawiązać do takich metafor. Pierwsza to jest to budownictwo, a druga to jest taka, którą klient rozumie, nie? Poruszyłeś temat integracji. Metafora integracji na przykład z linią produkcyjną, na przykład mamy dwa systemy, które chcemy zintegrować. Nie mamy problem na, na komunikacji, integracji, w ogóle klientowi wytłumaczyć, o co chodzi. No to możemy użyć metafory takiej, że mamy samochody Land Rovera, które wykorzystują silniki B M W. I teraz my musimy się zintegrować z nimi. Czyli musimy samochody Land Rovera dopasować do wielkości silnika B M W. I wtedy klient widzi wizualnie już, o czym my w ogóle rozmawiamy. To jest tak jakby użycie drugiego typu metafor, które są rozpoznawalne wizualnie. Natomiast jeszcze poruszyłeś temat abstrakcji, bo faktycznie istnieją rzeczy, których totalnie nie będziemy w stanie zmetaforyzować. Bardzo ciężko będzie nam znaleźć metaforę. I tutaj jest książka Communication Pattern, Jackie Reed. Jackie jest jedną z prelegentek, która występuje na G S A S w Barcelonie. Pokazuje, w jaki sposób przedstawiać abstrakcyjne rzeczy innym deweloperom czy też klientom, tak aby były zrozumiane. I tutaj jest poruszony cały mechanizm komunikacji w I T. Jak ludzki mózg czyta, gdzie się koncentruje, na przykład diagramy, kolory, w ogóle takie najprostsze rzeczy z tego obszaru. Jednym z takich przykładów jest to, że jest ułamek ludzi, jest tam zero przecinek chyba zero pół procenta, czyli tam jest pół promila wychodzi ludzi na świecie, którzy nie rozpoznają jednego odcieniu zielonego. Takich zbiorów tych kolorów, mam na myśli, że kolejnym elementem jest tam zero przecinek zero osiem, czyli osiem dziesiątych promila ludzi, którzy nie rozpoznają jakiegoś koloru czerwonego. Dla nich jest to żółty. Przykładowo z tym żółty, bo nie wiem, jakiś inny kolor, jakiś szary to będzie dla nich. I teraz jeżeli zbierzemy tę grupę wszystkich ludzi, którzy nie rozpoznają jakiegoś koloru, to dochodzi to do ośmiu procent populacji. Czyli to jest naprawdę już duża grupa ludzi, gdzie nie rozpoznaje jakiegoś konkretnego koloru. Jeżeli nam się przypadkowo trafi taka osoba, gdzie my pokazujemy, wizualizujemy coś na czerwonym, on nie widzi tego czerwonego, dla niego totalnie będzie niezrozumiałe. W tej książce jest opisane właśnie, w jaki sposób komunikować rzeczy i techniczne, i nietechniczne też ludziom. Kolejna rzecz, o której chciałem powiedzieć, jest to temat związany ze sposobem myślenia. Nie wiem, czy kojarzysz coś takiego jak flow myślowe. Czyli ktoś ci coś tłumaczy, ty rozumiesz pewną rzecz i w pewnym momencie używa totalnie nieznanego ci słowa albo jakiegoś zdania, ale on ciągnie, biegnie dalej, nie? Twój mózg zatrzyma się na tym, bo nie wiesz, co on powiedział i będzie próbował tak jakby rozgryźć to. I nie...
Zamiast słuchać dalszej informacji, no tak.
Dokładnie. I ty nie słyszysz następnych dwóch zdań. To jest taka chwila, której nie słyszałeś. I tu się pojawia wtedy taka dziura w myśleniu.
To jak na wykładach na studiach.
O, naj, naj, najczęstsza referencja. Natomiast jeszcze mam do ciebie pytanie. W jaki sposób ty byś wytłumaczył klientowi rzecz nietechniczną, ale w sposób techniczny, czyli odwracając. Klient się ciebie pyta, ja bym chciał pomalować na zielono ten płot.
Dobra, rozumiem, że to mam się do płotu odnieść.
Technicznie.
Technicznie. Mm, na pewno bym wytłumaczył po kolei wszystkie kroki potrzebne do zrobienia tego zadania, czyli powiedzmy, nie wiem, zakup farby, Zmierzenie w ogóle, ile tej farby potrzeba, dobrania odcieni na przykład. Czyli ja bym to generalnie zrobił tak, że patrząc na jakiś taki overview całego procesu, to najpierw bym zrobił generalnie poziom pierwszy, całe zadanie, co tam chcemy zrobić i potem po prostu po kolei schodził coraz głębiej tym poziomem do coraz bardziej szczegółowych rzeczy i podprocesów całego procesu, tak żeby znaleźć może miejsce, w którym właśnie jest ta jakaś niezrozumiałość dla tego klienta na przykład. Na podstawie czego właśnie, jeżeli znajdziemy jakiś ten problem właśnie w jakimś, nie wiem, poziomie głębszym, no to można się zatrzymać wtedy, wytłumaczyć to dalej, rozjaśnić i dopiero dalej wchodzić, bo wydaje mi się, że nie ma sensu, żeby powiedzmy tłumaczyć jeszcze bardziej techniczne rzeczy w momencie, kiedy nie ma powiedzmy zrozumienia jakichś poprzednich poziomów.
Dokładnie i użyć tutaj bardzo ładnego słowa, zatrzymać się i sprawdzić, czyli zadać pytanie.
Tak, tak, tak.
Klient jest często osobą, która ma tam jakieś stanowisko C, czy osobą ważną u kogoś od strony klienta. I często jest tak, że oni nie mogą czegoś nie wiedzieć, albo się czują, że nie mogą czegoś nie wiedzieć. On ci się nie przyzna często, że czegoś nie wie, albo przynajmniej nawet ci nie przerwie i nie powie, że czegoś nie wie. I teraz trzeba też umieć zadać tak pytanie, żeby nakierować odpowiedź z tym pytaniem, czyli drogi kliencie, wytłumaczyłem ci mechanizm działania na przykład event sourcingu, czy go zrozumiałeś w taki sposób, jak oczekujesz, czy jeszcze czegoś ci brakuje. To nie jest tak, że on teraz nie rozumiesz event sourcingu, tylko teraz, czy czegoś ci jeszcze brakuje.
Mhm.
I wtedy on może ci zadać pytanie takie doprecyzowujące i to otwierasz mu furtkę.
No tak, no bo tak naprawdę wtedy na siebie samych jakby zrzucamy tą odpowiedzialność, że może czegoś zapomnieliśmy przekazać dodatkowo.
No, trzeba zwalidować. Tak.
E, dobra, kolejne takie w sumie pytanie, które mam do ciebie, Sebastianie. Jeżeli powiedzmy jest sytuacja, w której klient musi podjąć techniczną decyzję, pomimo tego, że jest nietechniczny, to w jaki sposób możemy przedstawić mu te rozwiązania tak, żeby zrozumiał i żeby mógł podjąć na podstawie tego odpowiednią decyzję?
No to tutaj bym powiedział, że zacznijmy od w jakiej roli siebie stawiamy. Czyli stawiamy siebie w roli nie osoby podejmującej decyzję, tylko osoby doradzającej, czyli odpowiadającej neutralnie na pytania i doradzającej plusy i minusy. I to od tego bym zaczął. Czyli pierwsze, stawiamy siebie w roli osoby technicznej, która ma mu doradzić. Czy musimy znać pytanie, jakie on podejmuje? I tak, i nie. Po pierwsze, musimy się dowiedzieć, czego on potrzebuje. Czyli niekoniecznie pytanie, tylko w jakim obszarze. Tutaj bym poszedł w kilka pytań dlaczego. Dlaczego tego potrzebujesz? Po co ci to potrzebne?
A tak zwane five why.
Dokładnie. A proszę, ktoś tutaj słuchał poprzednich podcastów. Tak. I po tych pytaniach troszkę nabierzemy kontekstu. I przeszedłbym do motywu plusy i minusy. Na przykład klient się zastanawia, czy użyć chmury Azura, czy chmury A W S-a. Pierwszym plusem, drugi klient, jest to, że masz zespół dotnetowy. Łatwiej ci się zintegruje chmurą Microsoftu.
Minusem mogą być koszty, gdyż A W S może okazać się tańszy w danym przypadku. I teraz mówisz mu na plusach i minusach i wtedy on zapewne zada ci pytanie, ok, to ile? No i wtedy już wchodzimy w fazę estymacji, tak?
Mhm.
Czyli musimy chwilę, drogi kliencie, teraz ci nie odpowiem ile. Możemy strzelać, jeżeli znamy przedział, natomiast polecam, jeżeli on zada pytanie ile, to za chwilę ci policzę, nie? Nie jestem w stanie ci odpowiedzieć teraz, potrzebuję na to czasu.
Ale może na przykład zamiast liczyć całkowity koszt, to można na przykład skupić się na liczeniu różnic. Może to by trochę przyspieszyło taki proces.
No pewnie tak. Natomiast dalej poszedłbym w plusy i minusy, podrzucanie wszystkich, no trochę tak jak się robi w A D R-ach, czyli Architecture Decision Record, zapisujesz sobie positive, negative, czyli plusy i minusy i w ogóle kontekst, skąd to się wzięło, czyli takie Architecture Decision Record w podobny sposób powstaje i doradzamy klientowi, odpowiadamy na jego potrzebę bardziej niż... O właśnie, i to jest dobre pytanie. Klient nie wie, jaką chmurę wybrać. I teraz jest pytanie, po co ci chmura? Bo on wysłyszał, że chmurę chce, nie? I teraz okej, jakie ma możliwości? Tak naprawdę od tego zaczęlibyśmy, po co klientowi jest w ogóle to oprogramowanie gdzieś. A może się okaże, że taniej jest mu się zintegrować z jakimś innym systemem, który gdzieś tam jest. I to będzie jeszcze lepsze dla niego rozwiązanie.
Czyli tak naprawdę wydaje mi się, że jeszcze warto byłoby zostawić jakąś taką, taką granicę, taki threshold na tę decyzję klienta, bo co jeżeli okaże się, że tak naprawdę pomysł, który ma na to, został na przykład podjęty bez jakichś dokładniejszych oględzin, tak jak powiedziałeś przed chwilą z tą chmurą. I no to też by pewnie dużo problemów rozwiązało z decyzyjnością.
Pewnie tak, czyli cofanie się i doprecyzowanie. Bartek, jeszcze jedna rzecz mnie interesuje. Wiem, że jesteś perkusistą.
Słucham. Tak, jestem.
Jak to wygląda w życiu? Jak, jak ty znajdujesz jeszcze na to czas?
Powiem szczerze, że największy problem jest ze znalezieniem miejsca na tę perkusję jednak i takiego miejsca, w którym można ją postawić, w którym można grać w ogóle, bo to jest strasznie głośne. Jak można założyć pewnie. No i generalnie ostatnio średnio na to znajduję czas, ale zawsze sobie jak sobie wracam do Szczecina, do mojego domu rodzinnego, no to mam swoją piękną salkę w piwnicy, w starej poniemieckiej piwnicy, w której jest wszystko wyciszone, więc można cały dzień grać. Ale tak poza tym to jakby w samej perkusji to wygląda tak, że perkusja to nie jest tylko granie na instrumencie. Tak naprawdę perkusja jest we wszystkim i jakby to wszystko się skupia wokół rytmu i rytm jest we wszystkim. No naprawdę, we wszystkim można znaleźć. Taki najprostszy przykład to nie wiem, jak jedziecie sobie samochodem i są na przykład hopki na drodze na samochodzie.
Hmm?
To bardzo często jest tak, że akurat jak się przejeżdża przez tą hopkę, to się zdarzy też, że jest akurat na przykład w rytm muzyki. I nie wiem, na przykład takie rzeczy zawsze zauważam, ale to jest taka właśnie naleciałość po perkusji.
A myślałem, że bardziej referencje do pociągu wyciągniesz.
Znaczy, do pociągu też, ale to ciągle jest tu, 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 tu.
Tup, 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 tup.
No tak, a ten rytm akurat się najczęściej galop nazywa w perkusji.
O proszę, no, można się czegoś nietechnicznego dowiedzieć, tak?
<laughs> Dokładnie, tak.
No dobra, dzisiejszy temat będzie krótszy, także dziękuję wszystkim za uwagę. Był ze mną Bartek i Sebastian.
Dziękuję serdecznie.
Także trzymajcie się ciepło, pozdrawiam wszystkich, cześć.
Cześć.